Home is behind, the world ahead, and there are many paths to tread through shadow to the edge of night, until the stars are all alight. Mist and shadow, cloud and shade, all shall fade, all shall fade.
Staję na nogi, podejmuję walkę. Walczę z życiem, walczę, walczę. Trzymam gardę i przyjmuję ciosy. Każdy z nich dodaje mi jakiś procent mocy. Staję naprzeciwko kłopotom i nokautuję myśli. Jesteś człowiekiem, to walcz tak jak wszyscy. Chcesz coś mieć, to pokaż, na co stać cię. Jeden cios, jeden skok, odpal wyobraźnię. Liczy się moc, siła, którą masz w sobie, to hymn. Miłość do ojczyzny masz w głowie, licz na siebie zawsze, nigdy na kogoś. Raz ci pomoże, drugim nie pójdzie za tobą. Jesteś przeszkodą i wielu chce cię zniszczyć. Jesteś jedynym, który nosi własne blizny. Walczysz o wolność, walczysz z bezprawiem. Bądź mistrzem dla siebie, mistrzem i bratem. Pamiętaj, że zawsze dasz radę, jak pragniesz. Jak liczysz swe błędy, jak stawiasz naprawdę. Uderz sercem, wiarą, nadzieją, pasją. Walcząc do końca, wiem, że nie jest łatwo. Staję na nogi, podejmuję walkę. Walczę z życiem, walczę, walczę. Trzymam gardę i przyjmuję ciosy. Każdy z nich dodaje mi jakiś procent mocy. Staję na nogi, podejmuję walkę. Walczę z życiem, walczę, walczę. Trzymam gardę i przyjmuję ciosy. Każdy z nich dodaje mi jakiś procent mocy. Siedzisz, smutek zalewa ci całą głowę naraz. Mówisz, że jest źle, a czy bardzo się starasz? Podnieś się, walcz, walcz, następnie uwierz. Zło postaw przed sobą, A na koniec uderz, odbierzesz sobie życie diabłu, zrobisz przysługę. Dasz ludziom satysfakcję, jak staniesz się trupem. Wiem to, bo znam to, bo nieraz już widziałem, jak byli szczęśliwi, bo ktoś dla siebie był katem. Walcz ponad wszystko, nie opuszczaj gardy, oddychaj, niech serce napełni puls twardy, niech płuca napełnią powietrzem się zaraz. Niech twoja jedyna dziś będzie wygrana. Sztywno na nogach, nieważne jaki problem, nieważne jak mocno teraz życie cię skopie. Co nie zabija, to wzmacnia, a siła ważna jest bardzo, choć to rzecz nabyta. Staję na nogi, podejmuję walkę, walczę z życiem, walczę, walczę. Trzymam gardę i przyjmuję ciosy, każdy z nich dodaje mi jakiś procent mocy. Staję na nogi, podejmuję walkę, walczę z życiem, walczę, walczę. Trzymam gardę i przyjmuję ciosy, każdy z nich dodaje mi jakiś procent mocy. To motywacja, celem wygrana walka. Nieraz się zdarzyło, że liczyłem na farta. Mamy tyle w głowie myśli, ale każda jest błędna. Wielu myśli, że muzyka jest dla mnie obojętna. Cały czas idę w jednym celu, nigdy nie skręcam. Idę tą drogą, która dla mnie najlepsza. Na plecach plecak, w plecaku doświadczenia. Co by się nie działo, nigdy się nie zmieniam. I wiesz co, czuję sentyment do miejsca, gdzie jestem. Wszystko, co się tu znajduje, na pewno jest piękne. Walczę, bo trzeba walczyć, żeby coś w życiu mieć. Walczę, bo żeby jutro wstać, muszę siłę mieć. Uderzam ciosem, prosto w serce, uwierz, ty też tak zrób. Wierzę w ciebie, wiem, umiesz. Podnieś się kolejny raz po upadku i pokaż wszystkim, że nad sobą masz nadzór. Staję na nogi, podejmuję walkę, walczę z życiem, walczę, walczę. Trzymam gardę i przyjmuję ciosy, każdy z nich dodaje mi jakiś...